Jak wytrwać w postanowieniach noworocznych? Zastanów się, czego naprawdę potrzebujesz, co chcesz poprawić w swoim życiu, co w danej chwili jest dla Ciebie najważniejsze. Jasno określ swój cel i podejmij konkretną decyzję z tym związaną. Powinna to być Twoja świadoma decyzja. Wypisz swoje korzyści ze stawionego sobie celu. Co dobrego możesz zyskać poprzez realizację tego? Stawiaj małe kroki, nie rzucaj się na głęboką wodę. Wprowadzaj do swojego życia zmiany powoli i stopniowo. Podziel wyzwanie na konkretne etapy. Uwierz w siebie. Wiara w siebie i swoje możliwości bardzo dużo daje. Pomaga uwierzyć, że to właśnie Ty jesteś w stanie zmienić coś w swoim życiu na lepsze. Zaopatrz się w rzeczy czy produkty, które mogą ułatwić Ci osiągnięcie danego celu. Nie chodzi o to, żeby kupować od razu nie wiadomo ile wszystkiego naraz. Jednak na przykład wygodne buty na trening na pewno pomogą Ci zacząć aktywność fizyczną. Bądź w grupie wsparcia. Znajdź osoby, które mają podobne postanowienia do Ciebie. Wzajemne słowa wsparcia, wspólne pokonywanie trudności, dzielenie się doświadczeniem sprawiają, że droga do celu będzie o wiele łatwiejsza. Nagradzaj się chociażby za małe efekty. Pomoże Ci to wytrwać, bo często droga do celu jest bardzo długa. Zrób podsumowanie i wyciągnij wnioski. Pomoże Ci to w przyszłości z osiągnięciem innych celów. Powodzenia!